Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie porównania talii kart. Oczywiście porównujemy do klasycznego Ridera Waite'a, a dzisiaj mamy talię Tarot der Liebe. Od razu Wam zaznaczę, że z niemieckim jestem mocno na bakier, więc nie do końca będę mogła Wam tłumaczyć nazwy, które są na tej talii. Niemniej mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. Ja nazywam się Marzena Trida i interesuję się między innymi właśnie sprawdzaniem, co autor miał na myśli, jak to wygląda w porównaniu z klasykiem. Żeby nie przedłużać, zapraszam Was od razu na drugi ekran, gdzie będę w pierwszej kolejności porównywała, czekajcie, będę porównywała najpierw opakowania. Są takie same, <laughs> czyli zwykłe, najzwyklejsze kartonowe pudełeczko, które niewątpliwie dość szybko może nam się zużyć. A talia, no właśnie, der Liebe, czyli kochamy, czyli jesteśmy. Nawet się postarałam dla Was właśnie ubrać trochę klimatycznie, nie wiem, czy zauważyliście. Niemniej lecimy. Jeżeli chodzi o wielkość, no der Liebe minimalnie większy, tak, minimalnie szerszy, tutaj troszeczkę o ramkę bym powiedziała, ale nie jest to jakaś bardzo duża różnica. Zobaczmy gramaturowo, jak to wygląda. No, powiedziałabym, że to samo. Nawet jak w rękach trzymam, to widzę, że mniej więcej jest to samo. No i mamy co? No i mamy rewers. No to co? Lecimy. Od razu, tak jak mówiłam na początku, nie będę Wam tego <laughs> tłumaczyła, bo z niemieckim jestem na bakier. Głupiec. Mak. Kapłanka. No i tutaj właśnie zatrzymam się, bo gdyby nie było podpisu, którego i tak nie rozumiem, nie wiem, czy bym się zorientowała, że to jest kapłanka. Bardziej by mi chyba nawet pod cesarzową podchodziło, no bo tutaj mamy takie, wiecie, jakby joni, tak? Więc no ale tak autor sobie wymyślił. No i tutaj już mamy cesarzowa. Cesarz w ogóle, nie wiem, czy będzie widać, mam nadzieję, że tak. Na twarze tych osób. Tutaj jeszcze Wam cesarzową też pokażę. No, takie uśmieszki, takie uśmieszki. No, kapłan, kochankowie, rydwan, ósemka, chociaż tutaj akurat mamy sprawiedliwość, więc od razu lecę do ósemki, tak? Chyba, bo naprawdę nie wiem, co tu jest napisane. Nie ma to jak mieć talię, której się trochę nie rozumie. Niemniej, eremita, Koło fortuny. Nie wiem jak wy, ale no dobra, koło fortuny jest akurat taką kartą, która no jest, no patrz na obrazek i widzisz, tak? Niemniej, no po samym obrazku, no niby idzie się zorientować, że tu jest sprawiedliwość, tu jest siła, ale no nie wiem, może serio, moja wyobraźnia nie jest aż tak duża, no ale tak to mniej więcej wygląda. Wisielec, śmierć, umiarkowanie, diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, słoneczko, Die Sonne. Od razu mi się kojarzy z piosenką Rammsteina, jedną taką Die Sonne, nie wiem czy znacie, czy kojarzycie, ale jak to zobaczyłam, to takie od razu, wiecie, backslash do tego, czego się słuchało kiedyś. Sąd ostateczny i karta świata. A jeszcze tutaj mamy, nie mam pojęcia co to jest, nie będę tego czytała, nie będę sobie łamała języka, po prostu Wam pokażę. Takie o, takie o, nie wiem co to jest, nie mam zielonego pojęcia, co to, nie wiem. Dobra, napiszę Wam później ewentualnie, to może ktoś mi to przetłumaczy. No i mamy asa kielichowego. Tak? Dwójka, trójka. Tutaj jak widzicie, no szału nie ma, jeżeli chodzi o tą grafikę. Nie przemawia do mnie, szczerze mówiąc. No nie do końca pracuję z tą talią, po prostu ją mam kolekcjonersko. Szóstka, siódemka kielichów, ósemka kielichowa, dziewiątka, dziesiątka, paź kielichowy. No nie muszę Wam to pokazać. Rycerz kielichowy. Jezu, widzicie ten uśmiech? <laughs> Tak, tutaj mamy rycerza, królowa i król kielichowy. As denarów. Dwójka, trójka, czwórka, piątka denarowa, szóstka, siódemka denarów, ósemka denarowa, dziewiątka denarowa i dycha denarów. Paź denarowy, raczej pani paziowa, rycerz denarów, królowa denarowa i król denarowy. No i lecimy. Buławy, Zwei der Stabe, czyli dwójka buław, trójka, czwórka buławowa, Piątka buław, szóstka buław, siódemka buław, ósemka, dziewiątka i dycha buławowa. No i znowu paź buławowy, rycerz, królowa i król buław. As mieczowy, dwójka. Tutaj to mi się akurat podoba, że oni to pokazali jako błyskawice. Fajne to jest. Tutaj to mi się akurat spodobało. I tutaj akurat na tej karcie fajnie widać, że te błyskawice idą między tymi ludźmi, czyli jest taka kłótnia, taka wiecie, mocna wymiana zdań. No a to jest jedno ze znaczeń karty. Trójka mieczowa, trójka mieczowa, przepraszam, czwórka mieczowa, przepraszam, piątka mieczowa, szóstka mieczowa, widzicie, nawet <laughs> no, gdyby nie to, że jest napisane, to bym nie ogarnęła. Szlaczki. Siódemka, ósemka, dziewiątka i dycha. Paź mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczowa, no i mamy króla mieczowego. Kochani, dajcie znać, czy spotkaliście się kiedyś z tą talią, ponieważ nie ukrywam, ja ją w ogóle kupiłam niechcący. Nie wiem skąd dziewczyna, od której to mam, to miała, ale no tak wiecie, no nie jest łatwo znaleźć tą talię. Dajcie znać, czy z nią pracowaliście, dajcie znać, jak Wam się podobają te obrazki w gruncie rzeczy i czy z Wami rezonuje. Na dzisiaj z mojej strony to tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i widzimy się niebawem w kolejnych odsłonach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!